Halo, halo, cześć o poranku, witaj, witaj, bardzo się cieszę, że jesteś. Godzina 5 wybiła, więc również my zabieramy się tutaj do duchowej pracy, ale również naszej największej przyjemności. Przypominam, że dzisiaj czwartek, a w czwartki oprócz porannych spotkań mamy również o godzinie 17 podcast Tłusta Owca, a w nim moi wspaniali goście, cudowne rozmowy, które wierzę, że nie tylko pokazują, jak wierzyć, ale również jak żyć, jak być osobą wierzącą. Ten podcast powstał z takiego pragnienia, żeby pokazywać ludzi, którzy wierzą w Boga, z takiej autentycznej strony, czy od takiej autentycznej strony, gdzie oni pokazują, jak pewne rzeczy robią, jak się modlą, jak żyją, jak wychowują dzieci, jakie decyzje podejmują, co się dzieje w ich głowach. I tego nie zastąpi żadne nauczanie. Po prostu zobaczenie człowieka w akcji, w jego prawdziwym świecie daje nam bardzo dużo wglądu w to, w jaki sposób my mamy podejmować decyzje. I dlatego warto jest słuchać podcastów i warto jest słuchać innych ludzi, którzy żyją blisko Boga. Tak więc o godzinie 17 już kolejny odcinek. Zapraszam Cię tutaj na mój kanał. Koniecznie również zasubskrybuj ten kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś. Możesz również słuchać moich podcastów na Spotify'u, kiedy jedziesz do pracy, albo kiedy ćwiczysz na siłownię, albo kiedy odkurzasz swój dom. A teraz już, kochani, wracamy do Biblii. List do Galacjan, 6 rozdział, 8 werset. Bo kto sieje dla swego ciała, z ciała żąć będzie zniszczenie, a kto zaś sieje dla ducha, z ducha żąć będzie życie wieczne. Tak więc mamy tutaj takie odniesienie do siania, a jeżeli siejemy, to potem również zbieramy. Tak więc to żęcie, że tak powiem, te żniwa, które w naszym życiu zbieramy, są bezpośrednio związane z sianiem. Kiedy mówimy o owocowaniu, to rozumiemy, że w zależności od tego, jaki rodzaj ziarna wrzucimy do ziemi, takie owoce potem będziemy mieli. I to jest niby logiczne, ale wielu ludzi bardzo się denerwuje, że ich życie wygląda strasznie i jakby nie widzi, że jest to skutek ich własnych decyzji i działań. Oczywiście nie wszystko, co się dzieje w naszym życiu, jest skutkiem tego, co my robimy, ale zauważyłam, że mamy taką tendencję do tego, żeby wchodzić w taką rolę ofiary, że to jest zawsze wina tych zewnętrznych warunków. No bo rodzice w ten sposób postępowali, no bo nauczyciele, no bo ten kraj, ten rząd, ci politycy, ci lekarze i zawsze jest ta wina gdzieś tam szukana w tych zewnętrznych okolicznościach czy też ludziach. A tymczasem Boże Słowo bardzo mocno nam mówi o tej odpowiedzialności, którą my mamy i którą my musimy wziąć za własne życie. Nie na wszystko mamy wpływ, ale mamy wpływ na bardzo, bardzo dużo. I Boże Słowo uczy nas, że kiedy podejmujemy się świadomie podejmować wpływ, podejmujemy się świadomie jakby mieć wpływ na ten świat, na swoje własne życie, to ten wpływ jest rzeczywiście roztaczany. I tutaj w tym 8 wersecie to jest właśnie klasyczny tekst, który o tym mówi. Kto sieje dla swego ciała, z ciała żąć będzie zniszczenie. Co to znaczy siać dla ciała? Tu jest to rozróżnienie w liście do Galacjan, również w liście do Rzymian, na życie w ciele i życie w duchu. Cielesność to nie chodzi o to ciało, tak? Tylko chodzi o taką cielesność, czyli nieodrodzony sposób życia, który zaczerpujemy z świata otaczającego, który jest w buncie przeciwko Bogu. I kiedy postępujemy według norm tego świata, to owocem tego jest śmierć. Giniemy na zawsze. Giniemy również w takim codziennym życiu, kiedy nasze decyzje nie są właściwe, prowadzą do marnych skutków, nie układa nam się w relacjach z ludźmi, nie układa nam się w różnych sferach życia. Nie potrafimy przestać zazdrościć, nie potrafimy uwolnić się od różnych uzależnień, nie potrafimy wychowywać dzieci, nie potrafimy zarządzać swoimi emocjami. To wszystko jest po prostu chore. To wszystko nie funkcjonuje tak, jak powinno. Jeżeli z kolei siejemy dla ducha, to znaczy inwestujemy w Boże Królestwo, inwestujemy w nasz rozwój duchowy, to co właśnie teraz robimy chociażby. Czytamy Słowo, rozważamy je, bierzemy na poważnie, robimy notatki, pytamy Ducha Świętego, jak możemy zastosować te rzeczy w praktyce. Jak mamy zmienić swoje życie, żeby dostosować je do tego, co mówi Bóg. Kiedy odsuwamy na bok, krzyżujemy, tak jak mówi Biblia, naszą cielesną naturę, to, co byśmy chcieli sami, odkładamy to i mówimy nie, zrobię to, co Bóg chce, a nie to, co sama chcę. To również siejemy dla ducha. Konsekwencją tego jest oczywiście to, że również nasza natura się przemienia i przestajemy chcieć tych grzesznych rzeczy, zaczynamy chcieć tego samego, co Bóg. Niemniej to jest proces i to nie jest takie pstryk, chociaż oczywiście kiedy otrzymujemy Ducha Świętego, On nas uświęca, On nam daje takie zrozumienie, taką mądrość, co się Bogu podoba. Zyskujemy pewien kolejny zmysł, siódmy zmysł, Boży zmysł, który jakby daje nam umiejętność rozróżniania dobra od zła i tego, co się Bogu podoba, od tego, co się Mu nie podoba. Niemniej to wymaga ćwiczenia, to wymaga praktykowania, bo inaczej ten zmysł zostanie po prostu zaniedbany, tak jak każdy zmysł zresztą.
Tak więc Bóg chce, byśmy zbierali żniwo, byśmy owocowali, żeby to było duże żniwo, <laughs> żeby to był duży owoc, ale żeby to był owoc z ducha, a nie z ciała. Żebyśmy nie musieli potem płakać, żebyśmy nie musieli żalić się, że nasze życie wygląda nie tak, jakbyśmy chcieli, tylko żebyśmy byli ludźmi Bożego sukcesu, tak bym to nazwała, tak? Po Bożemu, żebyśmy rozwijali się według tego, co Bóg dla nas przewidział. Tak więc Boże, ja dzisiaj modlę się o to, żebyś otworzył nasze oczy, by wszystko, co robimy, było związane z Twoją wolą, by nasze decyzje, nasze myślenie było przemienione, poddane Tobie, byśmy nauczyli się siać dla ducha, nauczyli się inwestować czas i energię i wszystkie nasze siły, przestrzeń naszą życiową w te sprawy duchowe, byśmy szukali Twojego Królestwa bardziej niż czegokolwiek innego, by ten zasiew Słowa Twojego i Twojego Królestwa był w nas mocny, był w nas silny, żeby rósł i żeby wydawał owoce. Byśmy mogli, tak jak jest tu powiedziane, żąć dla życia wiecznego, żeby to życie wieczne już w nas teraz funkcjonowało, prosperowało w postaci radości, pokoju, pomysłów, tego rozmachu, który Ty dajesz, Boże, tej obfitości, obfitości pod każdym względem. Chcemy w ten sposób żyć. Pokazuj nam, jakie mądre wybory mamy dokonywać każdego dnia. Modlę się o to w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. Amen, kochani. Dziękuję Wam bardzo, że jesteście. Jak zawsze czekam na komentarze pod tym filmikiem, w jaki sposób Wy siejecie dla ducha. Taka praca domowa malutka. W komentarzu napisz, w jaki sposób siejesz dla ducha. W jaki sposób angażujesz się w Boże Królestwo. W jaki sposób inwestujesz te sprawy duchowe. Co konkretnie robisz? Proszę, podziel się tym w komentarzu. I przypominam, o godzinie 17 podcast Tłusta Owca z bardzo tłustym Bożym człowiekiem. Na pewno wiele zbudowania dzisiaj wyniesiecie o godzinie 17. Z Panem Bogiem, trzymajcie się, pa pa.